Kostka polska, potocznie nazywana gierkowską, król polskich przedmieści, osiedli willowych i wsi. Jak do tego doszło, że jest jej tak dużo i co możemy z nią zrobić? Zapraszamy na nasz film. W tym odcinku możecie zgarnąć od nas rabat na projekt. Jak? Jeżeli planujecie budowę domu lub zakup mieszkania i myślicie o kredycie hipotecznym, mamy coś dla Was. Korzystając z pomocy naszego eksperta kredytowego, do którego kontakt znajduje się w opisie filmu i podając kod WaszPunktWidzenia, możecie otrzymać od nas od 3 do 7% rabatu na projekt domu lub wnętrz. Brzmi dobrze? Zapraszamy. W latach 50. na terenie całej Polski zaczęły się pojawiać domy typu Kostka Polska w odpowiedzi na potrzeby rozwijającego się powojennego społeczeństwa PRL.
W nowej sytuacji znacznie większego znaczenia nabiera budownictwo jednorodzinne. Niekiedy mówi się nawet, że ma ono stanowić drugi front mieszkaniowej ofensywy. Trzeba bowiem wzbogacać i różnicować ofertę mieszkaniową, dostosowywać ją do stale wzrastających wymagań młodego polskiego społeczeństwa.
Domy te były praktycznie identyczne, powtarzalne, o jednakowych kształtach, proporcjach i rozmiarach. Ich powtarzalny kształt był wynikiem małych działek oraz prostej technologii budowlanej, jaką wtedy dysponowaliśmy. Płaski dach, cztery identyczne, niemal kwadratowe małe okna oraz tynk baranek to cechy charakterystyczne kostki polskiej. Nie najładniejsze, ale w takiej formie są idealnym materiałem na fajną metamorfozę. A dlaczego? Domy te charakteryzują się prostym, przejrzystym układem funkcjonalnym, co daje potem duże możliwości na zmiany. Drugim ważnym elementem jest płaski dach, dzięki czemu nie mamy skosów na poddaszu. W czasach, kiedy powstawały domy kostki, obowiązywało prawo, według którego powierzchnia użytkowa domu jednorodzinnego nie mogła przekraczać 110 m2. Dlatego też przebudowa domu z tamtych lat często wiąże się z jego rozbudową. Metamorfoza. Czasami niewiele trzeba, żeby dom w stylu kostki diametralnie zmienił swój charakter. Ma on bardzo dobre walory funkcjonalne, dzięki czemu możemy go przekształcić w nowoczesny, atrakcyjny apartament. Z drugiej strony metamorfozy kostki polskiej niekiedy bywają ekstremalne. Z oryginalnego domu potrafią zostać tylko fundamenty albo podpiwniczenia. Inwestorzy niekiedy decydują się na dobudowanie strefy wejściowej albo zabudowanie tarasu, by włączyć go do całego układu funkcjonalnego. Najprostszym krokiem do porzucenia haniebnego charakteru kostki polskiej jest zadbanie o jej detale, chociażby zmiana tynku.
Stosowany w tamtych latach tynk baranek już od nowości wyglądał, jakby był brudny i zaniedbany. Następnym koniecznym zabiegiem jest wymiana stolarki okiennej oraz barierek. Proste formy z metalu i szkła podkreślą jego nowoczesny i nieskomplikowany charakter. Dodatkową zaletą wartą do zauważenia jest lokalizacja domów typu kostka. W czasach, kiedy one powstawały, miasta były mniejsze, dzięki czemu dzisiaj domy te możemy spotkać w dzielnicach bliżej centrów miast. Wracając jeszcze do płaskiego dachu, jest on niewątpliwą zaletą na terenach, gdzie plan miejscowy po prostu na to nie pozwala. Dzięki temu nasz dom, odpowiednio zaprojektowany, może stać się elementem wyróżniającym się w krajobrazie. Problemy związane z metamorfozą. Po pierwsze, rozmiar. Warto pamiętać o tym, że domy typu kostka polska są małe. Należy więc przed przystąpieniem do metamorfozy sprawdzić, czy nasz plan miejscowy pozwala na powiększenie powierzchni zabudowy. Kolejnym problematycznym elementem jest elewacja frontowa kostki polskiej. Kostki polskiej. Przez swoje cztery kwadratowe okienka w takich, a nie innych proporcjach obraz ten jest niemalże wyciśnięty w naszej świadomości. Z tego też powodu dla większości inwestorów kosmetyczne zabiegi typu wymiana stolarki okiennej czy nowy tynk nie są wystarczające i dalej będą mieli oni przed oczami PRL-owski budynek. Finalnie wymagający inwestorzy decydują się na radykalne zmiany, takie jak przesunięcie okien, zmiana ich kształtu czy rozmiaru. Dodając do tego nowoczesne okładziny elewacyjne, bez problemu porzucimy pierwotny charakter budynku. Połączenie domu z ogrodem. Typowa kostka polska ignoruje ogród i otoczenie. W tamtych czasach projektowano bardzo wysokie piwnice. Z tego powodu partery tych budynków są wyniesione bardzo wysoko, niekiedy nawet o 1,5 metra. A więc taras również. Pamiętajmy też o tym, że rozbudowie kostki polskiej musi towarzyszyć termomodernizacja. Regułą w tych domach jest też niestety zła jakość izolacji przeciwwilgociowej oraz praktycznie brak izolacji termicznej. A jak Wy zapatrujecie się na modernizację i mieszkanie w domach typu kostka polska? Dajcie znać w komentarzach. Cześć! Najprostszym krokiem jest zadbanie o detale budynku, chociażby zmiana tynku, ale bez sensu, budynku tynku. Dodając do tego nowoczesne okładziny elewacyjne typu ty.